Dzisiejsze dzieciaki słuchają, no, nie za fajnej muzyki. Na przykład jakieś Skibidi Toilet w zapętleniu jednogodzinnym, czy na przykład piosenki od Gen Z. I trudno w nich się dopatrywać jakiejkolwiek dorosłej muzyki. I z pomocą, by zareklamować dzieciom punk rocka, przychodzą Lockdown!
Spójrz w moje oczy, ja czuję, ja żyję i mam prawo kochać tak samo jak ty. Dziś całym sercem ci za to dziękuję, za miłość, za radość, za smutek, za łzy. Dziś
Jestem obrażony na Mam Talent. Już tłumaczę. Lockdown występowali ogólnie w Mam Talent i jakby wszyscy dali im, no, głosy na tak. No nie? Wszyscy im dali głosy na tak, a tak czytając sobie coraz to więcej artykułów i coraz to więcej, coraz bardziej byłem tego świadomy, że nie będzie ich w półfinale żadnym, dosłownie żadnym. No i wiecie co? Teraz to już w ogóle nie ma nadziei, że będą w ogóle w jakimś półfinale Mam Talent. Naprawdę jestem na nich taki zły. Przeszedł do półfinału jakiś chłop z gitarą, który smęcił na tej gitarze, zamiast zagrać coś fajnego, trudnego i niby to im zaimponowało. A kurde, jakiś zespół z Poznania, no nie przeszedł. Przecież, ale jak to? Przecież Lockdown mieli większy talent niż ten chłop z gitarą w ogóle. Dlaczego ja w ręku trzymam długopis? Ach, na trzeźwo tego nie wytrzymam. Od razu lepiej. Kim są, kurde, ci Lockdown, nie?
Lockdown to polska grupa muzyczna. Powstała, nie zgadniecie w jakim okresie lockdownu. O jaki lockdown mi chodzi, he? A. COVID-19. B. Pierwsza wojna światowa. C. Druga <laughs> wojna światowa. Czy D. Trzecia wojna światowa. Odpowiedź jest prosta. Nie wiem, bo nikt tego nie powiedział. Dziękuję. Ale dobra, bo by wychodziło, że w dzisiejszym filmiku mam tylko narzekać na poznańskie punk rockowe dzieciaki. No jakby tak i nie, no. No bo wiecie, ten zespół ma swoje zalety i swoje minusy. Lockdown już zdążyli wydać jedną płytę studyjną. Nawet chyba jakieś prawie 2 lata temu. I dzisiaj chciałbym zrecenzjować tą płytę. Ale jakoż iż nie posiadam jej w wersji fizycznej, to pozwól mi, mój piękny montażysto, umieścić ją tutaj albo tutaj, nie wiem, obojętnie. Byleby widzowie widzieli, jak wygląda ta nieszczęsna okładka. Właśnie, najpierw może przejdźmy sobie do okładki. Okładka, no nie za bardzo mi się podoba, mogłaby być bardziej kreatywna albo wystrzałowa, a nie wygląda jak zrobiona przeze mnie. No ale przecież jakby zespół nie polega na tym, żeby wydawali coraz to lepsze okładki, co nie? No nie polega, aczkolwiek z drugiej strony fajnie jakby to jakoś fajnie wyglądało. Przerwa na Coca-Colę. Coca-Cola is needed. Co ja... Coś chciałem powiedzieć. Aha, przejdźmy do samej muzyki. Muzyka jest w tym najważniejsza. Podoba mi się bunt i agresja wyrażana przez te utwory. W ogóle szkoda, że ta płyta składa się tylko z 8 utworów. Chciałbym więcej, nie wiem, może wydadzą kiedyś drugi album studyjny, ale Trochę wątpię, trochę nie. Chociaż fajnie by było, gdyby kontynuowali jakoś tą swoją punkową przygodę. I to chyba jest jeden z tych nielicznych na kanale, tych agresywnych takich, które omawiam. Bo wiecie, The Offspring albo Green Day to jest taki pop punk, taki kocham cię i zesram się bez ciebie. No dobra, może The Offspring czasem mają tam takie swoje, takie te puta, pta, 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 pta. Ale jednak i tak to się zalicza do punku. Poczekajcie, babcia mnie woła. I ogólnie nawet fajne są tematy tych piosenek. Jakby jest to trochę... Są to trochę ciężkie tematy, ale myślę, że dzieci jakby w takich tematach dałby sobie radę. Bo jakby ich celem jest, uwaga, bo zapomniałem też powiedzieć, Lockdown mają na celu spopularyzowanie punk rocka wśród dzieci. I żeby po prostu miały takie I don't care, żeby nie przejmowały się za bardzo, za bardzo, za bardzo rzeczami. Oczywiście jakby szkołą trzeba się zajmować. Nic na siłę, chyba że szkoła. Ale jakby też kurde, bo jakby po co kogoś zmuszać do czegoś, co nie chce robić. No chyba że szkoła, bo to jakby będzie potrzebne kiedyś nam. W sensie chyba 60% szkoły nam kiedyś będzie potrzebne w dalszym życiu. Albo na przykład obowiązki domowe. On takie na przykład jak wyjmowanie naczyń ze zmywarki albo rozwieszanie prania.
Ale jaki jest przekaz tych piosenek? O, te przekazy piosenek są piękne, na przykład We Are The Change, czyli otwierająca całą płytę piosenka, jest o tym, jak możemy zmienić świat, nie śmiecąc. I jest z takim fajnym surf, jest taki fajny z surf rockowymi riffami, natomiast perkusja, no, miałem trochę wrażenie, jakbym słuchał Master of Puppets. Ale czy tutaj plagiaty mi przeszkadzają? Nie. Dobra, albo na przykład Pushback jest przepięknym utworem o tym, że ukraińskie dzieci potrzebują schronów i potrzebują odpocząć od tej całej wojny, bo ile tam ta wojna trwa już na Ukrainie? Z jakieś 3 lata. No, to przydałoby się wreszcie odpocząć trochę od tego wszystkiego. Na przykład Jeszcze Nigdy jest o wsparciu, które dzieci potrzebują od dorosłych. Mówię wam, kiepskie tematy jak na punk rocka, aczkolwiek nawet to w jakichś aspektach daje radę. Daje radę, nawet miło się tego słucha. Jeszcze chyba Climate Fighter, o ile dobrze zrozumiałem, jest o ekologii i zmienianiu świat na lepszy, czyli w sumie taka kontynuacja We Are The Change. Nie mam ogólnie zastrzeżeń do tego zespołu, natomiast mam takie drobne, na przykład dlaczego wokalistka tego zespołu śpiewa tylko na koncertach? Przecież mogłaby jakoś też śpiewać na płycie. Jakby już wolę bardziej jak
Jak ktoś śpiewa takim głosem,
jak Walaszek, niż żeby jakiś chór chłopców. Trochę mi ten wokal przeszkadzał, jest taki trochę cringe'owy.
I chyba wolę, jak Lockdown koncertuje, niż te nagrania z tej płyty, ale nie wiem, może na drugim albumie studyjnym będzie lepiej, nie wiem. Wszystko się może wydarzyć. <sighs> Jeszcze, jeszcze, jeszcze i jeszcze nie mam zastrzeżeń więcej. Nie, nie mam. Jedyne zastrzeżenia, jakie mam do tego zespołu, to dlaczego nie pojawili się w półfinale Mam Talent. Chociaż to w sumie bardziej skarga dla tutaj jurorów powinna być. Oraz ten wokal na tej debiutanckiej płycie. Dobrnęliśmy do samego końca tegoże nieszczęsnego odcinka. Zostawcie łapkę w górę i subika. Na razie, cześć. Był z wami tutaj Wojtuś Recenzuś. Zostawcie łapkę w górę i subika po więcej fajnych recenzji. Na razie, cześć.